Cześć! Dzisiaj pokażę Wam pięć ciekawych i bardzo kąśliwych pułapek w gambicie hetmańskim dla białych, dzięki którym będziecie mogli ograć przeciwnika w zaledwie parę, paręnaście ruchów. Zaczynajmy więc. No i zacznijmy od pierwszego wariantu, w takim razie D cztery, D pięć, C cztery, białe oferują swojego pionka, przechodząc do gambitu hetmańskiego. Czarne natomiast wybierają klasyczne ustawienie i wzmacniają swojego pionka na D pięć poprzez E sześć zamiast przyjmować gambit na C cztery. My się rozwijamy, skoczek C trzy, skoczek F sześć, goniec G pięć i goniec E siedem. Obie strony stawiają na prosty i zrównoważony rozwój. No i teraz C bije D pięć i po tym ruchu przechodzimy do chyba najpopularniejszej odmiany gambitu hetmańskiego, czyli do wariantu wymiennego. Czarne oczywiście odbijają to pionkiem i następnie po E trzy, roszadzie, hetmanie na C dwa, C sześć, gońcu na D trzy, skoczku na, na D siedem, skoczku na F trzy, wieży na E osiem i po roszadzie. Możemy zauważyć, że do tej pory zarówno białe, jak i czarne wykonywały proste rozwojowe ruchy, natomiast w tej pozycji czarny może chcieć wykonać jeden z typowych manewrów dla podobnych ustawień i chcąc uprościć nieco pozycję, może zagrać skoczkiem na pole E cztery, jednocześnie oferując nam wymianę czarnopolowych gońców, na którą to my się nie godzimy i przestawiamy naszego gońca na nie mniej aktywną placówkę niż G pięć, czyli na pole F cztery. No i w tym momencie czarny musi podjąć jakąś decyzję na swoim skoczku na E cztery, gdyż jak możemy zauważyć, atakujemy go trzema figurami, a obrońca tutaj jest tylko jeden, więc logiczną próbą byłoby wzmocnienie go poprzez zagranie na przykład ruchu F pięć, co jednak pozwala nam na niespodziewane uderzenie w samym centrum, ponieważ bijemy pionka na D pięć, no i teraz jeśli czarny przyjmie naszą ofiarę i po prostu odbije pionkiem, no to musi mierzyć się z ruchem goniec na C siedem i nagle okazuje się, że hetman czarnych, który stoi sobie niepokojony na D osiem, właśnie został zaniepokojony, gdyż jest on w potrzasku i absolutnie wszystkie jego figury blokują go przed tym, żeby mógł uciec na jakiekolwiek inne pole, no a jest atakowany przez gońca i nie ma tego jak zmienić, tudzież można stwierdzić, iż właśnie partia została rozstrzygnięta, gdyż będziemy po prostu grali z przewagą hetmana więcej. A tym razem po ruchach D cztery, D pięć, C cztery zobaczymy trochę mniej spotykany wariant, kiedy to czarne decydują się odrzucić nasz gambit w trochę inny sposób niż poprzez E sześć, C sześć czy nawet skoczek F sześć, a mianowicie grając obronę bałtycką. Dzieje się to po ruchu goniec na F pięć. No, my więc korzystamy z tego, że pionek na D pięć nie został w żaden sposób wzmocniony i po prostu go bijemy. Czarne natomiast chcą pozbawić nas możliwości wyprowadzenia następem skoczka na C trzy, na przykład po biciu właśnie hetmana na D pięć i likwidują go już w tym momencie poprzez bicie gońcem. My natomiast nie odbijamy tej figury natychmiastowo, a wtrącamy bardzo ważny szach ruchem hetman A cztery. Czarny nie ma zbyt wiele możliwości do zasunięcia się, więc praktycznie musi zagrać C sześć, po którym to już my jesteśmy zmuszeni odbić naszą figurę na B jeden, a czarny robi dokładnie to samo i odbija swojego chwilowo poświęconego pionka na D pięć. No i w tej pozycji najpopularniejszym ruchem jest oczywiście skoczek F trzy. My natomiast trochę zboczymy z głównej linii i posunięciem F trzy zagrozimy zdobyciem dosyć dużej przestrzeni w centrum, a jednocześnie przygotowujemy grunt pod małą pułapkę, gdyż jeśli czarne zagrają teraz skoczek F sześć, myśląc, że nie możemy teraz zagrać ruchu E cztery ze względu na możliwość poświęcenia tego skoczka na E cztery i Po wybiciu, wybiciu podwójny atak na naszego króla i naszą wieżę, no to my i tak to E cztery zagramy. Czarny więc kontynuuje zgodnie ze swoim planem i poświęca skoczka na E cztery. My oczywiście tego teraz od razu bić nie możemy, gdyż stracilibyśmy naszą faktycznie wieżę, więc najpierw wtrącamy bardzo istotny ruch, czyli goniec C cztery. No tutaj czarny nie ma zbyt wielu opcji, musi odejść tym hetmanem tak, aby pobronić tego skoczka na E cztery, więc zostaje mu już tylko i wyłącznie pole F pięć. No i teraz to już jest zupełnie inna historia i jak najbardziej możemy tego skoczka odbić. I zobaczmy, co się dzieje. My odbijamy, czarny oczywiście bije z szachem, no a my zasłaniamy się skoczkiem na polu E dwa i to jest cała ta różnica, ponieważ teraz po biciu na B jeden wydawać by się mogło, że straciliśmy materiał, natomiast teraz następuje ruch hetman B trzy z atakiem na pole B siedem, z atakiem na pole F siedem. No i czarny znowuż tu nie ma dużo możliwości, tak naprawdę jeżeli zagra ruch typu na przykład E sześć, no to bijemy sobie to na przykład na B siedem i po jakimś ruchu typu goniec E siedem, typu roszada, tutaj czarny może sobie wrócić hetmana na przykład, bijemy to na, na A osiem i jak możemy policzyć materiał, po prostu jesteśmy w tej pozycji figurę do przodu. No a jeśli decyduje się na przykład na zagranie ruchu typu B pięć, które miałoby nas tutaj trochę wystraszyć, ewentualnie pozwoliłoby zdobyć tego pionka na F siedem, no to możemy zagrać gońcem D trzy i po hetmanie na A jeden zroszować i po jakimś ruchu typu E sześć zagrać goniec na F cztery, odsłaniając jednocześnie wieżę, która patrzy na hetmana czarnego. No i ten hetman nie ma już tak naprawdę pola ucieczki, może ewentualnie jedynie się poświęcić jeszcze za tą wieżę i po wybiciu znowuż to możemy policzyć materiał. Mamy hetmana, mamy figurę za dwie wieże i powinien to być dosyć prosty sposób na przekonwertowanie już tutaj tej partii do wygranej. Tym razem po D cztery, D pięć, C cztery, E sześć, skoczek C trzy, skoczek F sześć, bicie na D pięć. Wracamy do wariantu wymiennego i zobaczymy, co się może wydarzyć, kiedy po odbiciu na D pięć, gońcu na G pięć, C sześć, E trzy, po czarny stwierdzi, że chciałby wywrzeć na nas jakąś presję i zaatakuje nasz słaby punkt na B dwa ruchem hetman B sześć. My go oczywiście bronimy, wyprowadzając hetmana na naturalne pole C dwa. A czarny nie ustaje w presowaniu naszej pozycji i gra kąśliwe skoczek E cztery, atakując naszego gońca na G pięć. My natomiast decydujemy się skorzystać z oferty oponenta i bierzemy dwukrotnie na polu E cztery. Kosztem tego, że nasze skrzydło królewskie jest w tyle z rozwojem, a skrzydło hetmańskie oraz czarne pola są bardzo mocno osłabione. Czarne przysłaniają swojego króla w najbardziej logiczny sposób, czyli gońcem na E sześć, na co my musimy jakoś obronić się przed groźbą hetmana na A pięć, który zdobyłby gońca na G pięć, jednocześnie szachując naszego króla na E jeden. No więc gramy skoczek na F trzy i bronimy sobie tego gońca. Czarny postanawia zmaterializować swoją aktywność i po prostu zagrać hetman bije B dwa, wdzierając się głębiej do naszego obozu i tworząc nieprzyjemne groźby typu goniec B cztery. Następuje proste wieża B jeden, czarny daje, daje szacha na C trzy, upewniając się, że nasz król nie znajdzie już bezpiecznej przystani po roszadzie na skrzydle królewskiej. No musimy odejść na D jeden, następuje skoczek D siedem, prosty rozwijający ruch, na który my też odpowiadamy prostym rozwojowym goniec D trzy. No i teraz na pewno czarnym wadzi dosyć mocno nasz goniec na G pięć, więc nic dziwnego, że nawet bardzo silny arcymistrz w tym momencie zdecydował się na ruch H sześć, który to powinien odgonić naszego gońca. Natomiast mam nadzieję, że już widzicie, dlaczego ten wariant znalazł się w naszym zestawieniu, ponieważ w tej pozycji zamiast iść na rękę naszemu przeciwnikowi i odchodzić gdziekolwiek gońcem z G pięć. My poświęcamy naszego hetmana, następuje hetman bije E sześć z szachem. Czarny nie może odejść królem w żadną stronę, nie może się za bardzo przesunąć gońcem, będzie mat na polu E siedem, no więc odbija na E sześć i ruchem goniec na G sześć dostarczamy bardzo widowiskowego mata z hetmanem mniej, ale pokazując siłę naszych dwóch gońców, które stoją obok siebie. Jeden goniec szachuje czarnego króla, a drugi odcina mu jakąkolwiek możliwość ucieczki. A tym razem przyjrzymy się naprawdę szalonemu wariantowi, ponieważ po ruchach D cztery, D pięć, C cztery czarny zdecyduje się na odrzucenie naszego gambitu w jeszcze inny sposób, a mianowicie poprzez ruch E pięć, przechodząc tym samym do kontrgambitu Albina. My oczywiście ten gambit przyjmujemy, no i przechodzimy tutaj do głównej linii, czyli D cztery, skoczek F trzy, skoczek C sześć, G trzy i czarny wybierze sobie teraz plan z długą roszadą i bardzo szybką próbą spresowania naszej pozycji, czyli zagra goniec G cztery. My oczywiście bronimy tego skoczka i jednocześnie rozwijamy kolejną figurę ruchem goniec G dwa. Następuje hetman B siedem po to, żeby uwolnić tutaj drogę czarnemu królowi do długiej roszady, na co my odpowiadamy hetman B trzy, atakując pionka na polu B siedem, jednocześnie schodząc ewentualnie z linii D. Następuje właśnie wcześniej omawiana długa roszada, no a my ruszymy w krótką stronę i otrzymujemy bardzo, bardzo krytyczną pozycję. Teraz czarny mógłby chcieć wykonać bardzo częsty plan w tych pozycjach, który też właśnie często był wykonywany, czyli zagrać goniec na H trzy, który okazuje się być błędem w tej pozycji, ponieważ my gramy ruch E sześć. No i teraz mogłoby się wydawać, że o co chodzi. Tak, no czarny nie może tego zbić oczywiście hetmanem, bo następuje skoczek G pięć i są widełki na hetmanie, na gońcu i po prostu zdobywamy figurę więcej, ponieważ czarny musi odejść hetmanem i następnie zbijemy sobie tego gońca. No nie może oczywiście też zbić pionkiem, bo po prostu bijemy z darmo gońca na H trzy, no ale możecie się zapytać, no halo, halo, przecież ale ten goniec sobie stoi na H trzy, my atakujemy pionkiem po jasnej diagonali, no więc w czym problem, jeżeli po prostu weźmie sobie tutaj czarny gońcem, się wróci na E sześć i zdobędzie z powrotem pionka, którego wcześniej poświęcił. No tak, tylko teraz następuje skoczek E pięć. I skoczek E pięć jest ruchem, który wygrywa w tym momencie partię. Nie może nastąpić skoczek bije E pięć, no bo hetman B siedem i dostarczamy mata. No więc musi nastąpić coś w stylu hetman B sześć, na co my oczywiście bijemy tego skoczka na C sześć, czarny sobie odbija, no i teraz my gramy hetman A cztery. Grozimy pionkowi na C sześć, grozimy biciem na A siedem i przykładowo po ruchu w stylu, no nie wiem, dajmy na to na przykład hetman C pięć, możemy zagrać sobie ruch w stylu skoczek D dwa, następnie przejść na B trzy albo zagrać wręcz B cztery, po załóżmy, że czarny nic nie gra, możemy zagrać ruch B cztery, no i po biciu my możemy wziąć sobie na C sześć i pozycja teoretycznie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o materiał, możemy spojrzeć, mamy trzy figury, trzy figury, mamy dwie wieże, mamy dwie wieże i po hetmanie, no pozycja materiałowo jest równa, ale jeżeli się bliżej przyjrzymy, to możemy zauważyć, że nasza przewaga jest bardzo, bardzo duża i leży ona głównie tutaj w aspekcie strategicznym. Mamy otwartą pozycję czarnego króla, mamy bardzo silnego gońca i kontrolę nad jasnymi polami. Czarny jest tutaj niedorozwinięty na skrzydle królewskim, jego goniec nie robi w tej pozycji za dużo, no i tak naprawdę nie powinno być znowuż to większego problemu, aby tę pozycję już przekonwertować w wygraną. D cztery, D pięć, C cztery, no i teraz zobaczymy wariant, w którym to czarny W jeszcze inny sposób podrzuca nasz gambit, czyli po prostu ruch C sześć, który zwiastuje przejście do obrony słowiańskiej bądź też półsłowiańskiej. My na to skoczek F trzy i tutaj czarny postanawia nie marnować żadnego czasu i natychmiast wyprowadzić swojego gońca na bardzo aktywne pole przez zagranie goniec F pięć. My więc wykorzystujemy fakt, że goniec czarnego tak wcześnie wyszedł na tak odważne pole i gramy hetman B trzy z atakiem na pole B siedem, które to czarne odparowują poprzez hetman B sześć. Bijemy sobie pionka na D pięć, chcąc zniszczyć strukturę pionkową czarnego po ewentualnym wybiciu i wybiciu, no więc czarny również chcąc się zrewanżować, niszczy naszą strukturę, bijąc hetmana na B trzy. My to oczywiście odbijamy na B trzy, no i tutaj zamiast odbijać pionka na D pięć i pozwolić naszemu skoczkowi zająć bardzo przyjemną pozycję na C trzy z atakiem na pola D pięć, z możliwością przejścia na B pięć, czarny po prostu postanawia wymienić jedną parę lekkich figur i eliminuje naszego skoczka z B jeden, po prostu bijąc go gońcem. No aczkolwiek w tym momencie my postanawiamy nieco zaskoczyć naszego oponenta i wcale nie odbijamy tej figury, a po prostu bijemy pionka na C sześć. Czarny jest figurę do przodu, więc może pomyśleć, że przecież spokojnie może tą figurę zachować, jak i obronić punktu na B siedem poprzez ruch goniec na E cztery. No ale teraz nadchodzi cios ostateczny, po którym to już nie będzie czego zbierać, a mianowicie poświęcamy kolejną figurę, czyli wieża bije A siedem. A następnie po przyjęciu tej ofiary poprzez zbicie naszej wieży na A siedem, gdyż tak naprawdę alternatyw za bardzo czarny nie ma, no gramy ruch, który rozstrzyga losy tej partii, a mianowicie C siedem. No i teraz o co chodzi? Chodzi o to oczywiście, że czarny nie ma absolutnie żadnej obrony przed tym, abyśmy w następnym ruchu dorobili sobie hetmana. Jeżeli odejdzie na przykład tutaj, dostarczamy mata w jednym posunięciu. Jeśli odejdzie skoczkiem tutaj, damy szacha na polu C osiem. Może się oczywiście zasłonić jeszcze skoczkiem na polu D osiem, no ale pozycja jest wygrana, mamy po prostu hetmana za wieżę i jedną figurę. Jeśli spróbuję królem oczywiście zastopować naszego dojście hetmana na pole C osiem, no to bierzemy sobie skoczka na B osiem i również dorabiamy hetmana, tudzież partię po prostu wygrywamy. I to było właśnie pięć pułapek debiutowych dla białych w gambicie hetmańskim. Dajcie znać w komentarzach, które z nich już znaliście, na które może Was jakoś się zaskoczyły. Jeśli podobał Wam się format, niezmiennie będę wdzięczny za pozostawienie łapki, czy też subskrypcji oraz informację może w jakim debiucie byście chcieli kolejny odcinek. Dzięki za oglądanie.